Grudzień 2024 rok to wyjątkowy czas dla emerytów, a wieści o podwójnych wypłatach emerytur rozgrzewają emocje. Wyobraźcie sobie dodatkowe środki na świąteczne wydatki, prezenty dla bliskich czy po prostu większe bezpieczeństwo finansowe. Choć grudniowe stawki emerytur pozostają bez zmian w porównaniu do listopada, niektórzy seniorzy mogą liczyć na coś specjalnego. Tak, mowa o tych, którzy otrzymują wypłaty pierwszego dnia miesiąca, ich pieniądze mogą trafić na konta jeszcze przed końcem roku. To oznacza, że grudzień przyniesie im dwie wypłaty. Brzmi to obiecująco, ale warto pamiętać, że takie sytuacje wynikają z harmonogramu wypłat, a nie dodatkowych świadczeń. Nie zapominajmy również o wpływie wcześniejszych wypłat, takich jak 14. emerytura, na ogólny budżet seniorów. Dla wielu to czas kalkulacji i planowania, jak rozdzielić dostępne środki na różne potrzeby i cele. A co z waloryzacją w 2025 roku? Rząd prognozuje wzrost o ponad 6%, co oznacza, że minimalna emerytura może osiągnąć prawie 1915 zł brutto. To dobra wiadomość, ale trzeba też spojrzeć na nowe regulacje, takie jak renta wdowia czy zmiany w wieku emerytalnym, które mogą wpłynąć na przyszłe wypłaty. Szczególnie dla tych, którzy planują przejść na wcześniejszą emeryturę. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o tym, jak te zmiany wpłyną na wasze finanse oraz poznać szczegóły dotyczące wypłat netto i brutto w grudniu 2024 roku, koniecznie zostańcie z nami. Przyjrzymy się najważniejszym liczbom, przepisom i prognozom, byście mieli pełny obraz tego, co czeka emerytów pod koniec roku. To są informacje, które musicie znać. Grudzień to czas, który kojarzy się z rodziną, ciepłem domowego ogniska i dodatkowymi wydatkami. Dla emerytów to także okres oczekiwania na wypłaty, które mogą być kluczowe w realizacji świątecznych planów. Teraz, gdy pojawiają się informacje o możliwych podwójnych wypłatach w grudniu 2024 roku, emocje sięgają zenitu. Ale o co dokładnie chodzi? Przede wszystkim warto wyjaśnić, że mowa tu o sytuacji, w której seniorzy, którzy otrzymują swoje emerytury na początku miesiąca, mogą dostać grudniową wypłatę tuż przed końcem roku, a styczniową niemal od razu w styczniu. To, choć technicznie nie jest dodatkową emeryturą, daje pewien komfort finansowy, szczególnie w okresie zwiększonych wydatków. Dlaczego tak się dzieje? Otóż kalendarz wypłat często dostosowuje się do dni wolnych i harmonogramów bankowych. Kiedy nowy rok przypada blisko weekendu, a dni robocze są ograniczone, ZUS może przyspieszyć wypłaty styczniowe, aby seniorzy nie musieli czekać zbyt długo. To oznacza, że w krótkim czasie mogą na kontach pojawić się dwie wypłaty. Choć jest to standardowa procedura wynikająca z organizacji, dla wielu osób może to być wybawienie. Święta, prezenty, rodzinne obiady – wszystko to wymaga finansowego wsparcia. Ale co z tymi, którzy liczyli na prawdziwe, podwójne emerytury? Warto zauważyć, że wcześniejsze dodatki, takie jak 14. emerytura, są jednorazowe i już zostały wypłacone w listopadzie.
To oznacza, że grudniowe wypłaty nie zawierają dodatkowych bonusów, ale są tym, co każdy emeryt ma zagwarantowane zgodnie z przepisami. 14. emerytura, choć już za nami, była miłym wsparciem dla wielu seniorów. Warto jednak patrzeć w przyszłość, szczególnie na planowaną waloryzację w 2025 roku. Teraz przejdźmy do prognoz na nadchodzący rok. Minimalna emerytura ma wzrosnąć do 1915 zł brutto, co oznacza, że nawet osoby na najniższych świadczeniach mogą spodziewać się realnego wzrostu swoich dochodów. Waloryzacja to mechanizm, który ma na celu ochronę emerytów przed skutkami inflacji. Przy obecnym wzroście cen, każda złotówka ma ogromne znaczenie, a wzrost o 6,78% w przyszłym roku jest zdecydowanie pozytywną wiadomością. Jednak czy to wystarczy, aby pokryć wszystkie potrzeby? Wielu seniorów obawia się, że wzrost cen na codzienne produkty może zniwelować korzyści wynikające z waloryzacji. Z drugiej strony, pojawiają się również inne zmiany, które mogą wpłynąć na sytuację finansową emerytów. Jedną z nich jest wprowadzenie renty wdowiej od 2025 roku. To dodatkowe świadczenie dla osób, które spełniają określone kryteria, takie jak ukończenie powszechnego wieku emerytalnego czy pozostawanie w związku małżeńskim do dnia śmierci małżonka. Dla wielu seniorów, którzy tracą część dochodu po śmierci partnera, renta wdowia może stanowić istotne wsparcie. Wyobraź sobie, że możesz otrzymać nawet 6000 zł jednorazowej wypłaty, to zdecydowanie coś, na co warto zwrócić uwagę. A co z 13. emeryturą? To świadczenie, które co roku budzi wiele emocji. W 2025 roku trzynastka będzie równa minimalnej emeryturze, co oznacza, że każdy emeryt, niezależnie od wysokości swoich podstawowych świadczeń, otrzyma ten sam dodatek. Jednak warto pamiętać, że od tej kwoty pobierane są zaliczki na podatek dochodowy i składki zdrowotne, więc netto wypłata może się różnić w zależności od indywidualnej sytuacji. To ważna informacja, którą powinien znać każdy senior planujący swoje finanse. Nie sposób również pominąć zmian w wieku emerytalnym. Coraz więcej mówi się o możliwości wcześniejszego przechodzenia na emeryturę dla tych, którzy osiągnęli określony staż pracy. Czy to oznacza, że już w wieku 50 lat będzie można przejść na zasłużony odpoczynek? To zależy od wielu czynników, ale takie rozwiązania mogą być rewolucją dla osób, które przez lata ciężko pracowały i chcą teraz cieszyć się życiem. Warto również zwrócić uwagę na dodatkowe formy wsparcia dla seniorów, takie jak dodatki ratownicze. Te specjalne świadczenia są przeznaczone dla osób, które w przeszłości wykonywały ważne prace dla społeczeństwa. To dodatkowe środki, które mogą sięgać nawet 3000 zł, są ważnym elementem polityki społecznej, która docenia wkład seniorów w rozwój kraju. Jeśli chodzi o planowanie finansowe na najbliższe miesiące, emeryci powinni pamiętać o kilku kluczowych zasadach. Przede wszystkim warto dokładnie śledzić kalendarz wypłat i upewnić się, że wszystkie świadczenia trafiają na czas.
W razie jakichkolwiek opóźnień lub problemów, zawsze można skontaktować się z ZUS-em, aby wyjaśnić sytuację. Ponadto, dobrze jest planować budżet z wyprzedzeniem, uwzględniając zarówno stałe wydatki, jak i te sezonowe, takie jak święta czy wakacje. Warto również być na bieżąco z wszelkimi zmianami w przepisach, które mogą wpłynąć na wysokość świadczeń. Informacje o waloryzacji, nowych dodatkach czy zmianach w wieku emerytalnym mogą mieć kluczowe znaczenie dla każdego seniora. Dlatego tak ważne jest, aby śledzić najnowsze wiadomości i konsultować się z ekspertami, jeśli pojawią się jakiekolwiek wątpliwości. Na zakończenie warto podkreślić, że choć grudzień 2024 roku może nie przynieść prawdziwie podwójnych emerytur, to wciąż jest to okres, w którym warto dokładnie przyjrzeć się swoim finansom i zaplanować nadchodzące miesiące. Z waloryzacją w 2025 roku, nowymi dodatkami i zmianami w przepisach, emeryci mają wiele powodów, by z optymizmem patrzeć w przyszłość. A jeśli jeszcze nie jesteś pewien, jak najlepiej wykorzystać dostępne środki, koniecznie zostań z nami, będziemy na bieżąco informować o wszystkich istotnych zmianach i możliwościach. Zastanówmy się jednak, jak takie zmiany mogą wpłynąć na codzienne życie emerytów. Dla wielu z nich każdy dodatkowy grosz to szansa na odrobinę luksusu, może to być upragniona podróż, wsparcie wnuków, czy po prostu możliwość swobodniejszego gospodarowania budżetem. Jednak nie zapominajmy, że wyższe emerytury czy dodatkowe wypłaty często wiążą się z wyzwaniami, takimi jak wzrost kosztów życia. Inflacja, drożejące produkty spożywcze i usługi sprawiają, że emeryci muszą być niezwykle ostrożni w zarządzaniu swoimi finansami. Dlatego każda zmiana w przepisach czy wzrost świadczeń to dla nich nie tylko szansa, ale i konieczność ponownego przemyślenia strategii wydatkowania. Podczas gdy grudzień może być dla niektórych okresem podwójnych wypłat, to istotne jest, by pamiętać, że te środki muszą wystarczyć na kolejne tygodnie. Warto zatem podejść do tego z rozwagą, szczególnie jeśli planujecie większe zakupy czy inwestycje. Planowanie świątecznego budżetu z wyprzedzeniem może pomóc uniknąć stresu i umożliwić bardziej przemyślane decyzje. Wielu emerytów korzysta również z okazji, by wesprzeć bliskich wnuków, dzieci w realizacji ich planów czy marzeń, co sprawia, że każda dodatkowa złotówka nabiera jeszcze większego znaczenia. Nie można też zapomnieć o emocjonalnym aspekcie tych wypłat. Wiadomość o podwójnych wypłatach budzi nadzieję, ale też czasem rozczarowanie, gdy okazuje się, że mowa jedynie o wcześniejszej styczniowej emeryturze. Dlatego tak ważne jest, by jasno komunikować, czego można się spodziewać. Zrozumienie tych mechanizmów pozwala uniknąć nieporozumień i lepiej zaplanować nadchodzące miesiące. Równie ważnym tematem pozostaje wsparcie dla seniorów, którzy z różnych powodów znajdują się w trudnej sytuacji finansowej. Wprowadzenie nowych programów, takich jak Renta Wdowia, daje nadzieję wielu osobom, które przez lata musiały radzić sobie z ograniczonym budżetem. Dla nich każde dodatkowe wsparcie to nie tylko ulga finansowa, ale także sygnał, że ich potrzeby są zauważane i doceniane.
To szczególnie ważne w społeczeństwie, które starzeje się w szybkim tempie i w którym rola seniorów staje się coraz bardziej znacząca. A co przyniesie przyszłość? Waloryzacja, nowe dodatki, zmiany w przepisach – to wszystko wpływa na kształt systemu emerytalnego. Dla młodszych pokoleń to także sygnał, by zacząć myśleć o oszczędzaniu i planowaniu na przyszłość. Emerytura, choć wydaje się odległa, to temat, który dotyczy nas wszystkich. Każda zmiana, każdy program to cegiełka, która buduje system, z którego wszyscy kiedyś skorzystamy. Grudzień 2024 roku to zatem nie tylko czas podsumowań i świątecznych przygotowań, ale także okres refleksji nad tym, jak kształtuje się nasza przyszłość finansowa. Podwójne wypłaty, choć czasem mylnie rozumiane, to doskonały moment, by zastanowić się, jak najlepiej wykorzystać dostępne środki i przygotować się na nadchodzące zmiany. Jeśli chcecie być na bieżąco z najnowszymi informacjami i zrozumieć, jak te zmiany wpłyną na wasze życie, zostańcie z nami. Wspólnie przeanalizujemy każdy aspekt, byście czuli się pewnie i dobrze poinformowani. Wasza przyszłość jest tego warta.